Hej wszystkim! Witam się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale w poniedziałek. Słuchajcie, dzisiaj będziemy...
Ręce do góry, bo strzelam.
Co? Ręce do góry? Ktoś do mnie strzela? <laughs> Oliwia przed chwilą umyła ręce i teraz, jak widzicie, się wygłupia. Dzisiaj planujemy dla Was nagrać Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Mamy nadzieję, że dowiecie się o nas czegoś ciekawego, czegoś nowego, czego jeszcze nie wiedzieliście. A oprócz tego ogłosimy konkurs, w którym będzie do wygrania całe pudło Kinder Joyów Harry Potter, więc koniecznie zostańcie z nami do samego końca. Oczywiście pamiętajcie zostawiać nam dużo łapeczek w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Subskrybujcie nasz kanał, bo filmy dodajemy codziennie w tygodniu o 15:30, a w weekendy o 8:30. I Oliwia znowu do mnie strzela i mnie rozprasza. Dokładnie pytań mamy 20. Czy jesteś gotowa?
Tak.
Bardzo się cieszę. Pierwsze pytanie brzmi, ile mamy pokoi? Oliwia liczy w myślach, a ja Wam przypomnę, że jeżeli macie ochotę coś do nas wysłać, to tutaj na dole wklejamy Wam dane do naszego paczkomatu.
5.
Kolejne pytanie. Dlaczego Oliwia, a nie Oliwka? To chyba bardziej do mnie pytanie, bo ja do Ciebie zawsze mówię Oliwia. Nie wiem, dlaczego tak jest, po prostu taka forma imienia mi się podoba, ale oczywiście niektórzy do Ciebie mówią tak Oliwka, prawda? A ja nigdy, nigdy. Czasami Olijanka, tak mi się zdarzy, ale Oliwka, Oliwcia to absolutnie do Ciebie nie mówię. Podoba Ci się, jak mówię tak do Ciebie Oliwia, czy wolałabyś, żebym mówiła Oliwka?
Oliwia.
Oliwia, no. Trójeczka. Czy Oliwia ma chłopaka, czy jest zakochana?
Nie jestem zakochana, ale mam swojego męża.
A to się tak da?
No.
Oliwia odkąd zaczęła chodzić do przedszkola, a to już są 3 lata, to tam poznałaś takiego chłopca o imieniu Franek. Franio, jeżeli nas oglądasz, to Ciebie pozdrawiamy serdecznie. I Franio mówi, że Ty jesteś jego żoną, a Ty mówisz, że
On jest mój.
na odwrót. <laughs> Chyba pomyliłam. On mówi, nie no dobrze, on mówi, że ty jesteś jego żoną, a ty mówisz, że on jest twoim mężem. Wszystko stało się jasne. Jakie mamy plany na ten rok? Masz jakieś plany? To ja powiem o naszych planach. Najszybciej takie plany, takie co już niedługo będą, to oczywiście wakacje. Planujemy gdzieś pojechać, jeszcze dokładnie nie wiemy gdzie i nie wiemy, czy będziemy tam nagrywać.
Ja już wiem gdzie.
To znaczy Oliwia wie gdzie, bo Oliwia by tam chciała pojechać, ale jeszcze nie wiemy, czy tam pojedziemy.
Ja
W ogóle ja bym chciała pojechać w góry, ale Oliwia nie chce jechać w góry.
Nie chcę jechać w góry.
Ale ja bym chciała w góry. Oliwia chce jechać nad morze, tradycyjnie.
Nie, może.
Co do planów, to jeszcze może po wakacjach zapiszemy Ciebie na zajęcia z programowania. Takie dodatkowe, tata o tym marzy. Jestem ciekawa, czy by Ci się takie zajęcia spodobały. <laughs> Ale nie wiesz, ale tam może być mama i tata. Bo Ty się boisz, że będziesz sama, a to tak nie będzie. Dobra, jedziemy dalej. Piątka. Kiedy Oliwia będzie miała zdjęty gips?
Nie wiemy.
Nie wiesz? To ja Ci dokładnie powiem, jesteś na półmetku, dokładnie Ci zostało 15 dni do wizyty u lekarza, czyli 2 tygodnie.
A nie 14?
No, coś mniej więcej. Wydaje mi się, że 15.
Nie, 14. 14.
I oby Ci zdjęli ten gips, bo może być tak podczas kontroli, że pani doktor stwierdzi, że niestety ta rączka jeszcze się nie zrosła i znowu Cię wsadzą w gips.
Dobra.
Oby tak nie było. Także trzymajcie za Oliwię kciuki. 6. Czy zdarza się tak, że ktoś Was rozpoznaje?
Mhm.
Zdarza się.
Mhm.
Czasami ktoś do nas podejdzie, ale dosyć rzadko. Raczej ludzie nas obserwują z tego, co widzę i czasami słyszałam gdzieś tam w sklepie, że zobacz, to chyba są one, ale tak to tam sporadycznie na placu zabaw czasami jakaś dziewczynka do ciebie zagada, że ciebie ogląda i to jest wtedy bardzo miłe. Siódemeczka, czy pokażemy cały nasz dom?
Nie.
Nie, mamy taką zasadę, że pokazujemy tylko 2 pomieszczenia i na tym się kończy, bo reszta to jest nasza prywatność.
Ale ja bym chciała.
Może kiedyś zmienię zdanie, ok? Zobaczymy. Wszystko może się zdarzyć. Ósemeczka, czy mama pracuje?
Tak.
Dziewiąteczka, jaki jest nasz ulubiony filmik, który nagrywałyśmy? Uuu, to jest trudne, bo powiem Ci, że ja mam wiele takich filmów. Bardzo dobrze mi się nagrywało 24 godziny w samochodzie. Ten filmik słabo się wyświetlił, on już był nagrywany ponad rok temu, tak mi się wydaje, ale musimy to powtórzyć. A czy Ty masz jakiś swój ulubiony? Nie. Trudno to powiedzieć, słuchajcie, trudno to określić, bo dla nas nagrywanie to jest ogólnie fajna zabawa, super wtedy spędzamy czas, prawda? I bardzo często się dobrze bawimy przy tym. 10. Czy zrobimy spotkanie dla widzów? Oj, to pytanie bardzo często pada. Chciałabyś zrobić spotkanie dla widzów?
Mhm.
Ja myślałam, że zrobimy takie spotkanie w wakacje, bo wtedy jest więcej czasu i jeżeli by doszło do takiego spotkania, to będzie ono w Łodzi, najprawdopodobniej w jakiejś galerii handlowej, bo tam jest najłatwiej dojechać. 11. Czy mamy hejterów? Czyli takie osoby, co piszą nieprzychylne komentarze.
Nie.
Nie mamy. Słuchajcie, mamy najlepszych widzów na świecie. Najlepszych, najlepszych ever. Jedyne co, to słuchajcie, miałyśmy 2 albo 3 komentarze niemiłe pod tym filmem, gdzie ty złamałaś rękę. Serio, tak było. I tam jedna osoba życzyła ci źle i ja teraz mówię do tej osoby, pamiętaj, nie życz nikomu, co tobie niemiłe, jest taka zasada. My tu jesteśmy po to, żeby przekazywać wam dobrą energię.
Co napisał ten?
To chyba napisał jakiś mężczyzna albo chłopiec i tam było, że dobrze ci tak. I pamiętam jeszcze taki komentarz, coś w stylu, że to jest wina mamusi, bo zajmuje się nagrywaniem, a nie dzieckiem. Oczywiście to było napisane w brzydkiej formie, ale też mogę się zwrócić do tej osoby z tym, że żebyś pamiętał, pamiętała, że nam nagrywanie zajmuje tylko kilkanaście minut dziennie, doba trwa 24 godziny na dobę. My nagrywamy chwilę, a potem normalnie żyjemy i to nie jest YouTube, tylko prawdziwe życie. Czyli robimy zakupy, gotujemy, pracujemy, sprzątamy, wychodzimy na plac zabaw. Także my nie żyjemy YouTube'em i wtedy jak ty złamałaś rączkę, to mama była z tobą na placu zabaw i nie nagrywała. No ale wiadomo, że zawsze się znajdą takie osoby, chociaż my naprawdę nie mamy hejterów, tak to jest konstruktywna krytyka. Jeszcze pamiętam, był taki komentarz, ale to nie jest hejter, pod filmem, że ty uciekłaś z domu, żeby zwrócić na to uwagę, że inne dzieci mogą z ciebie brać przykład, że ty uciekłaś. Ale tam na końcu był morał taki, że nie warto uciekać z domu, prawda? Że nie warto. No właśnie. Dobra, to teraz 12, czy nagramy historyjkę w Toca Boca?
Nie wiem.
Ja odpowiem, że nie, a to z tego względu, bo ja nie lubię grać w gry, ja w ogóle nie gram w gry, a ty w Toca Boca ostatnio też nie chcesz grać. Miałaś fazę na Toca Boca kilka miesięcy temu.
I wiesz co? Niestety ją i tak wylogowałam ze swojego tabletu.
<laughs> Usunęłaś nawet tą aplikację.
No.
Nie wiem dlaczego, bo tam miałaś kupione różne takie miejsca. No ale trudno, twoja była ta decyzja i nie wiem, po co trzymam ten mikrofon, bo on i tak nie działa. Czyli dalej, 13. Czy zrobimy odcinek, że dzwonimy do widzów? Ja nie wiem, bo ja się wzbraniam przed tym odcinkiem. Trochę byłoby mi głupio. Nie wiem. W sensie głupio. Odebrałby tata albo mama i bym powiedziała, hej, to my z kanału Oliwia i mama. I oni by nie wiedzieli, o co chodzi. Nie wiem, musimy się nad tym zastanowić. Co robimy ze wszystkimi rzeczami, które kupujemy na filmach? Słuchajcie, niewiele z nich Oliwia sobie zostawia, a większość z tych rzeczy po prostu rozdajemy osobom potrzebującym albo twoim przyjaciółkom. Także dzielimy się.
A ile dopiero jest pytań?
Teraz będzie 14. pytanie. Co robimy ze wszystkimi rzeczami? A nie, przepraszam, to już było 15. Kto wymyśla odcinki? Musisz być wyżej, bo ej, no nikt cię nie będzie widział. Troszeczkę się podnieś, bo ty jesteś coraz niżej. O, jeszcze przesunęłam kamerę.
Kto wymyśla odcinki? Trochę mama, trochę ty i trochę wy, widzowie, bo często nam podpowiadacie, co mamy nagrać. 16. Czego najbardziej boi się Oliwia? Jest coś takiego? Ja wam powiem, mogę? Oliwia boi się ciemności. Nie lubisz siedzieć w pomieszczeniach, gdzie jest ciemno. Musisz mieć zapalone światło. I pszczółek się boisz.
Dzisiaj miałam taki sen, że przyszłam obok pszczół, nie? I zaczęła mnie je nagonić.
Ale miałaś sen straszny. 17. Czy założymy sklep internetowy?
Nie wiem.
Ja bym bardzo chciała, ale to chyba jeszcze nie jest ten etap. Musimy mieć po prostu więcej widzów, żeby ktoś w ogóle chciał kupować od nas te różne rzeczy, gadżety. Ale to jest bardzo fajny pomysł, także może w przyszłości taki sklep powstanie. 18. Czy umiemy pływać? No to teraz Oliwia mówi, czy umiemy pływać.
Ja nie.
Oliwia jeszcze nie, tak średnio. W tym roku będziemy się uczyć, a raczej tata cię będzie uczył pływania, a ja w ogóle nie umiem pływać i nie czuję takiej potrzeby, żeby się tego uczyć.
<laughs>
Ja lubię sobie tak wejść do wody i wiecie, ale pływać nie umiem. Jakoś się trochę boję też wody. No tak mam.
Nie bój się wody.
A może razem nas tata będzie uczył? Razem będzie raźniej. I coś czuję, że Oliwia będzie umiała szybciej pływać niż ja.
Okej.
19. Co lubimy jeść? I to jest pytanie do nas, czyli musimy wybrać taką wspólną potrawę, którą będzie sushi. Kochamy sushi, uwielbiamy sushi. 20. I teraz jest hit. To pytanie będzie związane, kochani, z naszym konkursem. I to pytanie ostatnio pada najczęściej i nie mam pojęcia zielonego, bladego, czemu Was to tak bardzo interesuje. Ale już Wam czytam to pytanie. Ile mama ma lat? I teraz jest dla Was zagadka. 28 czy 34? Żeby wygrać całe pudło Kinder Joy Harry Potter, musicie w komentarzu napisać prawidłową odpowiedź i spośród prawidłowych odpowiedzi zrobimy losowanie i wygra po prostu jedna osoba. Tylko muszę jeszcze zaznaczyć, żeby nie pisać z jednego konta komentarza 28 lat, a za 5 minut napisać 34 lata. Liczy się pierwsza wasza odpowiedź, także jedno konto liczy się jedna odpowiedź. Trzymamy za was wszystkich kciuki, kochani. Życzymy wam powodzenia. Jestem sama ciekawa, jakie będą wasze odpowiedzi i jak obstawiacie, na ile lat wyglądam. Może to być dla was bardzo trudne, a może i łatwe. Także każdy ma szansę.
Pewnie łatwe.
Myślisz? To ty byś wiedziała? Tylko nie mów teraz, ile mam lat, nie zdradzaj.
No bo... No.
Nie możesz nic powiedzieć, słuchaj. Aha, a rozwiązanie konkursu zrobimy za tydzień, czyli w poniedziałek zobaczycie odcinek, w którym odpowiemy na to pytanie i zrobimy losowanie. I wtedy zobaczycie, kto wygrał i do takiej osoby powędruje całe pudło Kinder Joyów. Coś dzisiaj mi się mylą słowa, nie wiem dlaczego tak jest, Aha, i jeszcze słuchajcie, zasady konkursu będą również zamieszczone w opisie pod tym filmem, żeby nie było żadnych wątpliwości.
Pudro.
Czyli 26 czerwca, bo wtedy tak to wypada, ktoś będzie szczęśliwy, kogoś uszczęśliwimy. Zresztą dawno nie było konkursu na naszym kanale. No dobra, i słuchajcie, to już by były wszystkie pytania, ale ja jeszcze chciałam nadmienić, że na Instagramie powstał fanpage, który został stworzony przez nasze kochane Wicki. Ja jestem zachwycona, jesteście niesamowite dziewczyny, piszecie tam do nas milion super ekstra słów, bardzo miłych. Ja to wszystko czytam, wysyłacie zdjęcia, piszecie co robicie i tak dalej. Jeszcze do tego te dziewczyny stworzyły dla nas piosenkę. Naprawdę. Mogę ją teraz przeczytać tak na szybko. Gdy pada deszcz i jest ci smutno, obejrzyj najlepszy kanał zwany Oliwia i Mama. Teraz jest refren. Tęcze dwie, tęcze dwie, jedną tęczą jest Oliwia, a drugą jej mama. U najlepsza Oliwia, ukochana dziewczyna i najlepsze w świecie to są nasze tęcze dwie. Druga zwrotka. Gdy nie masz humoru i nic cię nie pociesza, jest jeden kanał, który cię pocieszy. Gdy dostaniesz złą ocenę i jest ci przykro, to poprawi ci humor Oliwia z kanału Oliwia i Mama. Gdy obejrzysz ich odcinek, od razu jesteś szczęśliwa, bo to są kochane dziewczyny, które potrafią poprawić humory. No i wiadomo, refren. Jeju, jak nas to cieszy, normalnie szok. Oczywiście dziewczyny, pozdrawiamy Was, wszystkie dziewczyny z kanału fanpage, który nazywa się Tęcze Oliwii i Mamy. Jesteście niesamowite. Dobra. I w tym odcinku na sam koniec chciałybyśmy pozdrowić dwie osoby. Pierwsza z nich to jest Helenka Demirer, która jest naszą fanką od samego początku. To jest niesamowite, mega nas to cieszy. Buziaczki lecą do Ciebie. I ostatnia osoba, którą pozdrowimy, to jest Hania Belter, która lubi nas oglądać. Oczywiście serduszka, buziaczki również lecą do Ciebie. O, nawet stworzymy razem serducho. I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się spodobał, chociaż on był taki pogadankowy i dosyć szybki. Czy chcesz jeszcze Ty coś powiedzieć do kamery? Czy już nie? <laughs> To w takim razie żegnamy się z Wami, widzimy się jutro tradycyjnie o 15:30. Koniecznie bądźcie z nami. Pamiętajcie zostawiać nam dużo łapeczek w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa, pa, całusy 102. Piona.